Spotlight, moonlight, get white, tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight.
Pokażę wam coś o stronie Keydrop.
Emilia, to jest tamto czy Dawida?
Keydrop to stronka, gdzie możecie otwierać skrzynki, skiny do CSGO i macie Gold Arena, złoto. Za złoto to dostajecie. Możecie tutaj sobie też takie skrzynki otwierać. Na przykład pokażę wam na tym.
Nie, nie, to się
Tu macie do CS-a, ale takie lepsze.
wszyscy mamy.
Na przykład macie tu za 31 złoto jest takie trudne do zdobycia, ale w sumie mało daje. I te żetony się zamienia na złoto. Jeden żeton chyba 10 zł. Dobra, już nieważne. Miałem dzisiaj nagrać odcinek i chciałem z jakiejś gry, ale jak byłem na tej stronce i wylosowałem 11 zł i 40 groszy, chciałem to nagrać i mam 12, bo już wcześniej miałem złotówkę. Dobra. I uwaga,
No tak, dobra.
dobra. I możecie też wylosować gry, na przykład możecie wylosować
Ale później je poskładasz i ja je tam położę.
GTA tu się chyba da. Na pewno się da, tylko ja jestem ślepy.
To najpierw poskładaj tamto. Poskładane jest? Tamtą grę poskładaj.
Uwaga.
Aha, poskładaj tamtą grę.
Jest, widzicie, GTA, Minecraft, Ark Survival, FIFA 20 i Lego.
Wszystkie klocki tam się zmieściły.
Tylko jest jedno ale. Pokażę wam na przykładzie Lego, że
Proponuję, żebyś to wysypała i poukładała ładnie, bo tu się nie zmieści. A to powinno wszystko się zmieścić.
w Lego się w sumie opłaca i to najbardziej,
Nie, nie, nie. Weź to wysyp wszystko.
bo macie
No to nie wyciągnę ci tamtych klocków.
Lego The Hobbit i Lego The Lord of the Rings. Chyba się Lego? Obydwa za 7 zł.
I tak, ja tak poukładałam.
Więc jak chcecie Lego coś z tego, byle w co, to polecam to.
To chodź tutaj i wysyp i rozłączymy razem. A ja jeszcze sprawdzę, czy tutaj jest wszystko, czy jest sens to brać.
Ale chciałem wam pokazać na przykładzie GTA.
To jest nowe.
Tutaj, na przykładzie GTA. Macie GTA i coś innego.
Nie wiem, czy ja to jest.
Jakiś klucz randomowy minus 50% na coś.
Może się zrobi.
Pewnie na przykład na to, że macie skrzynkę za 24 zł, to minus 50 to będziecie mieli za 12 i macie, nie?
Jednak jest zajęty się w ogóle.
A tutaj akurat kosztuje to 30.
30 i jak mówię, jak macie szczęście, to się opłaca i to bardzo. Jeszcze zobaczę na Minecrafcie.
To jest jeszcze nie
No, tak samo jest w Minecraft i jeszcze jest
Jak on jest tak głośny, to ja tego nie dam rady.
w Minecrafcie jest też
Ale dlaczego? Słuchajcie, wszyscy mamy gdzieś na palcach, to musi to robić tutaj?
w Minecrafcie też jest FIFA, znaczy w FIFA jest też
No. Zabawa i bezpieczeństwo. To jest nawet jeszcze nie otworzone.
to samo, wszędzie będzie to samo, ale dobra, bez przedłużania.
Ale tego nie rób. To weź do Wiednia, bo to jest zrobienie kryształu.
A jeszcze żeby nie było, pokażę Ark, właśnie wiedziałem.
Długo chyba to trwa, to chodzi instrukcja.
Raz, dwa i tutaj mamy skrzynki.
Myślę, że to lepiej, bo on już robił jakieś kryształy, no nie wiem.
I to, że ja mam 12, otworzymy skrzynkę Thor. Więc trzymajcie za mnie kciuki, a ja teraz nagrywam. Znaczy, otwieram, Jezus. Nie, koło AWP będzie. Jest! Za 16 zł. Widzicie? I to właśnie taki, gdzie możecie wziąć albo do gry. Więc się to opłaca. No, ja mam właśnie teraz 19 zł. I teraz co by sobie tu za 19 wybrać? Bo 19 to taka kusząca sumka. O, Ironmana mógłbym sobie kupić.
Dopiero zaczęłam. Później pogadamy, za chwilę.
Ironmana, terrorysta, markera.
Na razie się zajmij czymś.
Mogę te dwa na przykład.
Ale przecież nie musi tego robić teraz.
Będę mógł też Pika Pika otworzyć.
Bo to jest, wiesz, jeden wygramy sobą.
Zobaczę coś na Pika Pika, bo Pika Pika fajnie wygląda.
I to będzie trwało ze 3 godziny, tak? Nie, 10 minut.
Pika Pika. Okej.
Poczekaj minutę, zobaczymy, czy na
Aha. Czyli... Czyli przy złym szczęściu. Ja będę miał na przykład szczęście takie. Okej. A takie skórka, co się już opłaca?
Możemy zagrać w tą.
Dobra, czyli otwieram Pika Pika, tylko jak wyleci mi to, to sobie dodaję do gry, bo mi się to podoba.
Cztery klocki. Monika, to jest klocek długotrwały.
Uwaga, otwieram. No i co się dzieje, to się dzieje. Teraz mi wyleci pewnie najgorsze, co może być, wiedziałem, ale
Nie no, to weźmiemy do Wiednia, no co to oszalała?
nic nie może się dziać, bo nic mi nikt nie zrobi. No.
Nie zrobi się.
Dlatego teraz otworzymy po nieudanym openingu.
2 tygodnie trzeba.
Jezus.
To my już
Dobra, nieważne, bo ja wydropiłem właśnie z słabej skrzynki te dobre rzeczy. Mam 6 zł. Dobra, jolo. Jak tu mi nie wyleci, to nic mi nie wyleci.
Dobra, połóż to do gier.
Dobra.
Komar widzę, komara. Dawid Załatwi.
Jolo. Błagam, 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 błagam. Nie, nie. Je.
Zostawić sam.
Ej, co ty robisz?
Kurde, dobra. Za złotówę. Za złotówkę.
Gazetą już lepiej.
Okej, za złotówkę.
Masz.
Nie dostanie.
Teraz 3 złote.
Nie dostaniesz.
3 złote. Marne 3 złote.
I tak
Tak nie zrobię.
Mam marne 3 złote.
Nie mam.
I nie wiem, co zrobić z nimi. Smutno mi jest, bo miałem tak dużo
Przymknijcie balkon.
tego wszystkiego.
Te głupie komary.
Popral case.
Nie no, bez przesady, nie tak. Bo to nie zima jest.
Nie, przymknij.
Nie, jaki baran. Jaki baran jestem.
Drzwi. Taka jesteś niemrawa, weź to zrób. Otworzyć i zamknąć chyba potrafi dziecko.
O nie, tu są takie dobre gry, a ja za 7 zł.
Ty, sama, co ty zrobiła z tymi drzwiami?
Jezus, jaki pech.
Ja nie wiem, co ona zrobiła z tymi drzwiami. Zobacz.
Kurde, psuje, tak psuje, że Jezus.
Dobra, Dance spoko będzie, ale ja mam 6 zł. 3 złote, no fajnie. Mogę kupić to?
No to po co już zamykała?
Licz lepiej.
Albo kupić to.
Nie wiem.
O Jezus, jak marnie. Albo no, gubię go. Dobra, zobaczę, co to najpierw.
Drugi tak naprawdę.
Najgo...
Nie, nie.
Są fajne gry.
To nie jest komar?
Tam mi się najbardziej, bo to jest w sumie <laughs> GTA. <laughs> Albo Far Cry.
Nie mamy tutaj składników.
O, miałem tu epizodę w Liberty City.
No i po co mi to?
Dobra,
Nie wyłączałam.
Halo?
Kurde, ale ja bym się skupił.
A, właśnie patrzę na doświadczenia z Emilą.
Bronze case?
Ale to jest za długotrwały proces.
Co to bronze case?
A Dawid nagrywa.
Bronze case to...
Jak zwykle. Nie wiem.
Bronze case, bronze case.
Nagrywa coś na tym. Na kompie.
Oh, Jesus.
I mówi, i siedzimy w jednym pokoju, a on do nas, cicho bądźcie teraz, bo teraz nagrywa.
Jak fajnie, okej.
Dawid, weź ogarnij tego komara.
12, 7, co?
Masakra. Dopiero, nie? A my ten, będziemy grali w grę.
Nie kumam.
No.
Czyli chcecie mi powiedzieć, że jak wylosuję nawet najgorszą
Aha.
Więcej siły, więcej siły.
Nie, a jak rozwalę drzwi?
No to będziesz okno
XD, otwieram to.
A mama mówi, że więcej siły, bo to jest
Jaką grę dostałem i to będzie to. Co to ma być? No, kontrakt. Wymień przedmioty, które ci się nie podobają lub jaki masz.
Ćwiczysz potem?
Zaznacz 5 gier o tym samym kolorze, aby móc utworzyć kontrakt.
Ale
Kliknij utwórz kontrakt i odbierz jedną grę, a poziom lepszą niż
jeszcze chwilę.
Nie, bo wiesz czemu, bo
Nie śpi, nie śpi.
5 gier.
Pójdziesz się kąpać dzisiaj? Nie? Ale kupę byś sobie umyła.
to auto jest
Okej. Czyli gdzie jest ta moja głupia gra?
a jak weźmiemy to sobie rzuci do gitar na
Bo ja nie wiem. Losowałem jakieś gulu, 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 gulu.
ale mi to chwilowo na bilet za duża ilość.
Mogłem wcześniej przeczytać wszystko. Jezus, co ja otwierałem? Otwierałem Bronze Case
A ty jadłaś kolację jakąś?
i mi wyleciała taka dziwna gierka za 7 zyla.
Może jogurt sobie zjedz.
Nie, taka, nie, to nie było za 7 zł, ale to była jakaś taka guacamole. Nie, to nie było guacamole. To była taka... O Jezus, teraz będę tego szukał. Milion lat. Chyba to. Nie, to nie było to. O Jezus, dobra, dupa. Mam jakąś dziwną grę.
Włożyłam ci te buty po Zuzi do pralki. Zobaczymy, jak się upiorą, takie będą, wiesz?
Ale jak mnie wykiwali z tą grą, to ja kończę odcinek, nie?
O, tu lata drugi.
Upgrader, jaki upgrader?
No to was pogryzą.
Ja chcę... No dobra, nie chcę doładować konta.
Mnie mniej gryzą, najwięcej was.
Kurde. Mam tylko 110. Szkoda, że nie można monet wymieniać na te
Co? A wy nie macie komarów w Wiedniu?
rzeczy.
No.
Aha, upgrade.
To dziwne. Zaraz go załatwię.
A nie skins, wiedziałem. Czyli to tak działa, że... Aha.
A ty szukaj, czy jest drugi jakiś.
Okej. Dobra, nie wiem nic.
Co?
Wykiwali mnie chyba. I mi z tego powodu smutno.
Gdzie?
Nie no, na 3 zł. No dobra, nie będę przesadzał, to mała kwota.
Muszę chyba sobie zasadzić lawendę.
Kurde. O nie da się, nie?
A nie wiem, doniosę.
Moje konto doładuj konto, kontrakt.
No.
Tam chyba pisał gdzieś kontrakt. No, wiedziałem.
Bo one bardzo nie lubią lawendy.
Kontrakt.
Też nie.
Twoje gry. Dodaj.
Też. Owady nie lubią lawendy. Jakoś im śmierdzi.
Utwórz kontrakt. Wybierz minimum 5 gier.
No.
Czyli muszę mieć 5 gier.
Całkiem nieźle.
Aha, super.
No właśnie.
Dobra. Nie wiem, co zrobić. Widzimy się jutro w następnym odcinku. Ach, masakra. No i
Mam już, wiesz, ile kalorii?
pa.